Są to trzydniowe rejsy, które organizuję tutaj w Holandii. Zaczynamy całą tą przygodę w czwartek wieczorem od dziewiętnastej. W piątek rano wypływamy, dopływamy do jakiegoś tam sobie miejsca. Potem w sobotę rano znowuż zmieniamy lokalizację i w niedzielę wracamy z powrotem do Lelystad, tam gdzie aktualnie stacjonuję. Czyli takie trzy dni intensywnej żeglugi. No, czy intensywnej to w zasadzie dużo zależy od pogody, jaka nam się trafi, bo możemy naprawdę bardzo długo płynąć, daleko się wypuścić, jeżeli są ku temu bardzo dobre warunki, które pozwolą nam na wypuszczenie się gdzieś bardzo daleko, ale także na powrót. Jest to bardzo dobra propozycja dla kogoś, kto jeszcze nigdy nie żeglował, albo kiedyś tam próbował i chciałby z powrotem sobie odświeżyć swoje żeglarskie umiejętności. Ja oferuję te rejsy tutaj dla tych, którzy za bardzo nie mają czasu, bo żeby spróbować prawdziwego rejsu żeglarskiego, no to trzeba poświęcić na to cały tydzień, bo przeważnie te rejsy są organizowane od soboty do soboty. Natomiast jeśli ktoś chciałby spróbować, czy to jest jego para butów, to myślę, że jest to świetna okazja. Lokalne żeglarstwo po bardzo fajnym akwenie, gdzie możemy popłynąć do Amsterdamu, gdzie możemy popłynąć do szesnastowiecznych miasteczek. Jest tam bardzo dużo historii, różnych legend, różnych opowieści. To jest takie połączenie właśnie tej nauki żeglarstwa z jakąś formą też eksploracji, zwiedzania nowych miejsc, poznawania czegoś nowego. I do tego nie trzeba brać tygodnia wolnego. Można przedłużyć sobie weekend o piątek i mieć naprawdę fajną przygodę. Zapraszam wszystkich chętnych, którzy rozważają coś takiego, żeby spróbowali.